No witam, witam, z tej strony Tiger. Ogólnie zwróciłem uwagę, jesteście przyzwyczajeni coś takiego, że ja wrzucałem w dzień w dzień po 10-20 filmików w dzień w dzień, a teraz przekroczyłem, bo zwróciłem uwagę, że szybko wam się nudzi oglądanie filmików, dlatego postanowiłem przekrócić te filmiki, czyli 2-3 filmiki w dzień, żeby wam się nie nudziło, bo wam się nudzi, piszecie różne bzdety, dlatego postanowiłem, że po pierwsze zrobię trochę mniej filmików, a żeby było więcej wyświetleń. Wiem, że jesteście na to przyzwyczajeni, że robiłem w dzień w dzień tyle filmików, ale się skończyło. Skończyło się po prostu. Ja też mam swoje obowiązki, dom, pracę i inne rzeczy, nie tylko filmiki. Dlatego staram się to ogarniać, dzielić czas dla siebie, na rodzinę i inne rzeczy i troszkę dla was. I tak dużo filmików wypuściłem, ponad 1000 filmików. Nie powinno wam się nudzić. Ale to jest kwestia przyzwyczajenia, żebyście nie marudzili, kiedy nowe filmiki, kiedy są, będą, nie martwcie się. A w sprawie tych trolli gimbusów nie zwracam na nich uwagę, panowie. O, sorry, sorry, że tak wcześniej zwracałem na to uwagę, a teraz mam to w dupie. Mam was, panowie, i muszę dla was robić filmiki, a nie tylko dla tych debili. Dlatego jeszcze raz, panowie, sorry za to, że zająłem się robieniem filmików o trollach i gimbusach. No ale postanowiłem, że po prostu już nie będę robił, bo oni tylko robią nam reklamę i dzięki temu mamy coraz więcej wyświetleń. A widzów zaraz będzie 500. Nie 500, 5000 widzów. No to jest jakaś góra. My jesteśmy góra, a te, tak jak mówię, trolle i te gimbusy dołem są. Tylko tak jak mówię, postarajcie się, panowie, z tymi lajkowaniem naszej strony. Filmików w opisie dam stronę do lajkowania. Lajkujcie tą stronę naszą, żeby pokazać wszystkim dookoła, że my jesteśmy lepsi, bo na razie to lajkujecie, ale z ciężkim trudem robicie to. Pokażcie, że jesteście za nami, a nie za tymi debilami, którzy pierdolą od rzeczy, przerabiają filmiki i inne rzeczy przeciwko nas. Pokażcie, kurwa, kto tu rządzi wreszcie. Panowie, pokażcie wreszcie. Pozdrawiam, miłego dnia, elo.